Siemanko wszystkim, dzisiaj parę ciekawostek z Dragona. E, nie będzie tego dużo, sporo się napociłem, żeby coś ciekawego nim powiedzieć, bo jednak to jest dość uniwersalna lokomotywa i nic ciekawego w sumie tutaj nie ma. Pulpit zasadniczo podzielony jest na dwie części. Część lewą, obsługiwaną lewą ręką oraz część obsługiwaną prawą ręką. Na tej prawej części mamy hamulec zespolony, hamulec dodatkowy, pomiędzy wybór kierunku jazdy i kasowanie czuwaka. Dodatkowo jeszcze mamy sygnały dźwiękowe i stop awaryjny. Awaryjne zatrzymanie pociągu. Do tego standardowy zestaw manometrów i terminal, z którego obsługujemy praktycznie każdy system lokomotywy. Po środku ekran E T C S A i część lewa. Drugi monitor bardziej podglądowy, ale najbardziej chyba przyjazny, yy, przydatny do jazdy. Zadajnik jazdy, tempomat, programator świateł, dodatkowo regulacja podnóżka góra-dół, pantografy, wyłącznik szybki, kasowanie komunikatów, potwierdzanie komunikatów z E T C S A, obsługa radiotelefonu, wycieraczki, spryskiwacz, oświetlenie pulpitu, natężenie tego oświetlenia i do tego mam jeszcze stacyjkę i awaryjne opuszczanie pantografu, wyłączanie lokomotywy. Pulpit standardowy. Tu jeszcze mamy oczywiście e, przyciemnienie, rozjaśnienie świateł, e, sterowanie oświetleniem w kabinie, jego natężeniem, luzowanie e, lokomotywy, piasecznica i sterowanie e, wyświetlaczem E T C S A. Nie wiem, czy zauważyliście, ale większość lokomotyw w tym kraju ma przycisk kasowania czuwaka i S H P po lewej stronie, w lewej części pulpitu, pod lewą ręką. Natomiast lewa ręka to jest ręka, e, która jest najbardziej zajęta. Cały czas pracuje z manetką e, zadawania mocy jazdy lokomotywie. I teraz dajesz moc, jedziesz, płynnie ją regulujesz, gdzieś tam jedziesz na granicy przyczepności, potrzebna jest precyzja i w międzyczasie musisz kasować czuwak albo szukać go gdzieś nogą. Natomiast na Dragonie przeniesiono, na Dragonie dwójce przeniesiono ten przycisk na prawą stronę. Hmm. W końcu ktoś pomyślał, bo jednak pod prawą ręką mamy tylko hamulce praktycznie lokomotywy, tylko z nich korzystamy. Hamulec zespolony i hamulec dodatkowy. A z tych korzystamy raz na jakiś czas, prawda? Prawa ręka jest cały czas wolna, można sobie spokojnie czuwaczek kasować, czy S H P i spokojnie zajmować się jazdą. No w końcu ktoś pomyślał.
Kolejna fajna sprawa na Dragonie to są dwa terminale. Dwa monitory, z których obsługujemy wszy-, praktycznie wszystkie urządzenia na lokomotywie. Na Dragonach jedynkach czy na pozostałych lokomotywach mamy do dyspozycji praktycznie tylko jeden, zazwyczaj tylko jeden monitor. Natomiast na Dragonie są dwa, dzięki czemu nie musimy przełączać się w trakcie jazdy pomiędzy ekranami, które są nam e, potrzebne w tym momencie. Tylko na jednym terminalu mamy widok ogólny, a na drugim ten, który nas interesuje. W tym wypadku widok e, na napęd lokomotywy. Klima na Dragonie. Ogólnie ogrzewanie kabiny na Dragonie. Kto wpadł na tak genialny pomysł, żeby czujnik temperatury umieścić pod sufitem? Ech, ja nie wiem, nad tymi lokomotywami pracuje sztab e, ludzi wykwalifikowanych, projektantów, nieprojektantów, naukowców, czy huk wie tam kogo jeszcze. I ci ludzie, projektując e, klimatyzację czy ogrzewanie kabiny, nie wpadli na ten pomysł, że powietrze ciepłe e, zawsze wędruje ku górze i zbiera się pod samym sufitem. I w momencie, gdy umieścimy tam czujnik temperatury, automatycznie będzie wskazywał wyższe wartości i klimatyzacja zamiast grzać będzie nam chłodzić. Problem wielokrotnie zgłaszany i w końcu newag się zadeklarował, że coś z tym zrobi. Wpadli na rozwiązanie, umieścili drugi czujnik temperatury pod pulpitem. No brawo. Jak wiadomo, ciepłe powietrze wędruje ku górze, zimno opada na dół, ciepłe powietrze wędruje pod pulpit, tu się zatrzymuje, mamy znowu zawyżoną temperaturę. I w momencie, gdy ogólnie temperatura w kabinie to jest około dwudziestu stopni, czujnik pokazuje nam trzydzieści i kabina zamiast ogrzewać schładza. Brawo newag. Genialne. Kolejna rzecz na Dragonie, o której nikt nie pomyślał. No, patrzcie, gdzie stoi kubek z kawą. Jedyne miejsce, gdzie może stać i jest, powiedzmy, zabezpieczony, nie wyleje się, nie przewróci, nie spadnie. A dlaczego? Na wszystkich lokomotywach, tych nowszych lokomotywach, montuje się holdery czy uchwyty na kubki. Natomiast w Dragonie mamy tutaj fajny schowek. No i mamy coś na kubek. Tyle, że No właśnie. Co tu w tym holderze ma się nam zmieścić? Dziwnym trafem tak odnoszę wrażenie, ten holder jest idealny kształtem i wymiarami pod puszkę z piwem. Pasuje tu idealnie. <laughs> Tylko czy pytanie, czy o to chodziło? Sygnalizacja czuwaka S H P jest tylko i wyłącznie w tym miejscu. Nie są to jakieś dodatkowe lampy, diody, yy, lampki sygnalizacyjne, ale piktogramy na monitorze. Ciekawostką jest e, sprawdzanie e, poprawnej pracy tego czuwaka i S H P. O ile czuwak sprawdza się tak jak na każdej na lokomotywie, przytrzymując przycisk i czekając aż zerwie, o tyle S H P na większości lokomotyw możemy sprawdzić tylko i wyłącznie przejeżdżając nad elektromagnesem. Natomiast tu mamy opcję manualnego sprawdzenia tego, ręcznego sprawdzenia tego, e, działania tego S H P. I robimy to samo, przytrzymując przycisk czuwaka, tyle że tym razem sprawdzamy S H P. I do momentu aż zerwie. W Dragonie na pulpicie mamy także oddzielny przycisk do potwierdzania komunikatów E T C S A. Możemy to zrobić, e, dotykając komunikatu na wyświetlaczu, a możemy to zrobić tym przyciskiem. Nie jest to unikalne, ale, ale rzadko się to spotyka. Podnóżek jaki jest, każdy widzi. Standardowy, trzy przyciski, ee, syreny, ee, piasecznice i kasowanie czuwaka S H P. Ale ciekawe jest zastosowanie aż trzech gniazdek dwieście trzydzieści woltów. O ile maszyniści strasznie cierpią na niedobór tych gniazdek na wszystkich lokomotywach, o tyle tutaj mamy ich odpowiednią ilość. A jeszcze my sobie radzimy w ten sposób, że dorzucamy jeszcze sobie rozgałęziacz. Tryb pracy hamulca lokomotywy. Pasażerski, towarowy. Na większości lokomotyw, nowoczesnych lokomotyw, z reguły ten tryb wybieramy albo przez odpowiedni przycisk na pulpicie, w kabinie, albo przez odpowiednie menu w terminalu w, na monitorze, z którego obsługujemy lokomotywę. Natomiast na Dragonie jest nieco inaczej. Na Dragonie podobnie jest zapewne na Griffinie.
Ten tryb wybieramy w maszynowni na tablicy pneumatycznej, manualnie, przekłada, przekładając ręcznie wajchę w pozycję towarowy lub pasażerski, G lub P. Kolejna ciekawostka to możliwość załączenia sobie awaryjnie świateł oświetlenia czoła pociągu z przedziału maszynowego. Miałem już taki przypadek, że miałem gdzieś pod kabiną zwarcie, prawdopodobnie w reflektorze, i lokomotywa odcięła mi sterowanie całym pulpitem, pozostawiając tylko do, do, do obsługi hamulec pociągowy, hamulec lokomotywy. Musiałem właśnie w ten sposób się oświetlić wyłącznikiem awaryjnym oświetlenia, włącznikiem, wyłącznikiem z przedziału maszynowego. No i w końcu ktoś pomyślał, zrobił jakieś zaplecze w przedziale maszynowym na rzeczy przydatne. Łozy hamulcowe, końcówki, jakiś płyn do spryskiwaczy i te sprawy. W końcu to się nie wala po całej lokomotywie, nie jest, lokomotywie nie jest to popychane gdzieś po kątach, tylko jest w tym konkretnym miejscu. Gdy nam potrzeba, wiemy, gdzie tego szukać. Oświetlenie stopni. Jak ktoś wie jak, to sobie włączy. Żeby przygotować naszego Dragona do jazdy w stanie nieczynnym, do holowania, czy na przykład do wpięcia w inny pociąg, między innymi musimy wyluzować, odciąć i wyluzować hamulec sprężynowy lokomotywy. Na większości lokomotyw na każdym z wózku jest odluźniacz, czy przy każdej z osi jest odluźniacz, ewentualnie jeden odluźniacz na całą lokomotywę. To jest linka, którą ciągniemy i odcinamy w ten sposób, luzujemy w ten sposób hamulec sprężynowy. Natomiast na Dragonie ktoś wpadł na głupi sposób, zrobił to inaczej. Zamontował, dał nam e, klucz, którym odcinamy każdy zestaw oddzielnie. Luzujemy każdy zestaw oddzielnie. Teraz z tym ciekawym kluczem idziemy do każdego zestawu kołowego. Mamy tu taki trzpień. Zakładamy klucz i ciągniemy w dół, aż usłyszymy, że szczęki odpuściły. Tak musimy zrobić z każdym zestawem kołowym. Super rozwiązanie. Po pierwsze musimy wszystkie zestawy kołowe w taki sposób potraktować. Po drugie mamy pierwszy i ostatni zestaw kołowy, gdzie z włożeniem tego klucza są problemy. Bo ile możemy go włożyć, o tyle, żeby go pociągnąć, trzpień pociągnąć w dół, odbezpieczyć, luzować te tarcze.
Już musimy się nakombinować. Po prostu brak miejsca. Jeszcze ten klucz trzeba wyjąć. No i proszę. Mam problem, żeby wyjąć klucz. Nie mogę go obrócić. Kto wpadł na tak genialny pomysł? Nie wiem. Brawo. Prawie się udało.
Two hours later.
Poobijane ręce, ale klucz wyjęty. Tak odbezpieczamy. Tak luzujemy sześć zestawów kołowych, po czym klucz odwieszamy. Już nie mówiąc fakt, o, o fakcie, że te klucze po prostu giną.